Zapraszam Was serdecznie na nowy odcinek na Ruderce, a w nim trochę o tynkowaniu, trochę o remontowaniu, trochę o tym, co się udaje, a trochę o tym, co się nie udaje. Kto nas jeszcze nie subskrybuje, a lubi tematykę remontową, to serdecznie zapraszam do subskrybowania, do komentowania i łapkowania. Eee, gdybyście mieli jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach, my z chęcią na nie odpowiemy. Życzę miłego oglądania i do później. Ptaszki u nas śpiewają. Mam nadzieję, że to jest normalnie nawołanie wiosny. Yy, hmm. Co prawda nie wygląda, jakby miało być nawołanie wiosny, ale jeszcze trochę. Pokazuję Wam, jak wygląda działka. Trochę rozjechana, trochę, <laughs> trochę brudna. No, taki się Saigonix tu zrobił, no ale ogarniemy, ogarniemy wszystko. Stodoła, ktoś mi tam pisał, że się mocniej wali. No, wali się, wali. Widać, już taka jest w, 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 w stanie tragicznym. Idziemy do Wojtka, zobaczymy, co robi.
Jeden.
Dzień dobry, proszę, proszę otworzyć.
Nie ma nikogo w domu.
<laughs> Jest i on, Wojtuś. Dem, dem, dementujemy pogłoski, że ja tutaj nic nie robię, bo mi jeden pan tak napisał na YouTubie, że czemu ja piszę, zrobiliśmy, e, zadziałaliśmy, coś tam, coś tam. I się mnie zapytał, czy Wojtek jest w partii. Wojtek, jesteś w partii?
Ale nie jestem.
Woj- Wojtek jest dobrą partią co najwyżej.
O.
Co najwyżej. E, ale robimy razem, czy nie robimy razem?
No, oczywiście, że razem.
No, to co?
A ja czekałem z piachem właśnie na ciebie.
<laughs> Wiedziałam właśnie. Widzę, że rusztowanko ustawione, ale...
Ja oklejam te.
Aha, no to bardzo dobrze, bo ja tego nie lubię robić.
No więc stwierdziłem, że zrobię to szybko, bo tu trzeba później pogruntować jeszcze ściany te.
Górę, bo nie gruntowali.
Tu akurat, no tam tylko między podobno nad oknem, bo...
A no widzę, widzę, że jest zalany.
I ten, no i tutaj te ściany trzeba pogruntować.
Dobrze, to się bierzemy.
Ale pierw stwierdziłem, że powijam taśmą. Zrobię to taką najgorszą, też nie wiem, nie chce mi się, bo to schodzi trochę.
Dobrze, to ja...
Zrobię to, a potem weźmiemy się za grubsze sprawy, czyli za piach, za drewno.
Dobrze, dobrze. Piłę wziąłeś?
No bo się wszystko jest.
Dobrze. No to pozdrowionka, machnij. Pozdrawiamy. Wojtek, partia pozdrawia.
Partia Razem. <laughs>
Mówię do Wojtka, że przyniosłam mu tosty, a on się mnie pyta, czy ja je będę tutaj robić, bo są, widzicie, w tym chlebie. Ale nie, tosty są już zrobione i lądują na piecu. Taki Wojciech to jest normalnie MacGyver. Zaczepił sobie folię na ramkę rusztowania i obkleja belki, żebyśmy ich sobie nie pobrudzili. Tutaj już trochę tynku jest obrzucone. Po prostu to światło przez te szyby nasze obecnie to jest dramatyczne do nagrań, no ale trudno. O, i Wojciech sobie obkleja belkę. No i tak, moi mili, to jest ściana w przyszłym e, salonie, który jest połączony z aneksem kuchennym. Tutaj mamy, zaraz Wam zbliżę, tutaj nam schnie ściana jedna. Tutaj też jest już ładnie zatarte i nam schnie. Jak widzicie, nie mamy jeszcze środka mm, zrobionego, ale najprawdopodobniej zrobimy go M P kiem. No i nie mamy jeszcze wykończonych e, drzwi. Tutaj w sypialni jest bardzo grubo narzucone tego e, tynku, bo niestety, ale były straszne krzywizny. Zaraz Wam pokażę, o jak to... O tak, może sorry, że Wam tak skaczę. Zobaczcie, ile jest e, narzucone tego tynku. Różnica między e, dołem a górą e, była nawet do siedmiu centymetrów, więc nam to <laughs> bardzo e, wolno schnie. No poza tym też, e, ale echo już jest. Wcześniej echa nie było. <laughs> No, bardzo wolno nam schnie, no bo pogoda jest jeszcze nie, niewłaściwa, ale na szczęście jakoś sobie z tym radzimy. Mamy cały staw murarsko-tynkarski, jak ja to się śmieję, do tynkowania. I oczywiście betoniarka też w środku, żeby się wygodniej pracowało. Tu jak widzicie brakuje nam e, piachu, więc musimy go sobie nawieść, ale wcześniej trzeba wywieźć syf. Ale żeby wywieźć syf, to jeszcze trzeba tam pozamiatać. Pij herbatkę, póki ciepła.
Proszę nie kręcić mnie.
<laughs> No jak to? Jak ty jesteś najważniejszy na tym kanale, Wojciech.
Proszę mnie nie kręcić.
<laughs> Jak to nie?
Ja nie chcę być kręcony.
Nie chcę być kręcony.
Czy legipsem dobudujemy.
Ale też można w sumie, nie?
I będziemy wiedzieć, na jaką wysokość, wtedy wiesz, to będzie gdzieś tam sobie będziemy mogli to regulować, nie?
Możemy tak zrobić.
No. To wiesz, to taka skrzyneczka to nie problem. To mamy też dobre cegły, stelaż pach, pach.
No.
I to zrobione. Gdzie nam będzie pasowało, do jakiej wysokości, to zawsze możemy sobie to zabudować.
No w sumie tak.
Stwierdzisz, że tu, no to zrobimy tu. Stwierdzisz, że tu, to zrobimy tu, nie?
Ja będę miała możliwość jeszcze.
Tak, no tam będzie jeszcze opcja regulacji, no. Teraz wymurujesz, potem może stwierdzisz, a jednak wyżej, albo jednak mogło być niżej.
No.
A tam już wiesz, to my sobie mogli przy, przystawić coś, wyregulować, wiesz, nie?
No inaczej będzie dobrze. Już mamy piach zwieziony. Wojtek się bierze tutaj za... No może wam opowiem, Wojtek, za co się bierzesz? Będziesz mył ścianę. Tu mamy piach. I teraz idziemy po pompę i węża i musimy sobie nalać wody. Tu mamy sprzęt. Wąż rozłożony, pompa podłączona i nalewamy wody do środka. Wody do środka. Tu. I tu będziemy jeszcze wapno moczyć. Wojtek już przetarł tutaj dół. No jeszcze troszkę można by było, ale jest już piękniej. O. Dobrze, tak to wygląda. I teraz tak, woda nalana, Wojtek zwija węża. Ja przygotowuję stanowisko do cięcia drewna, bo trzeba palić w piecu jeszcze, więc tu jeszcze jedno stanowisko. I na dzisiaj jeszcze dwie roboty i będzie gitarka. Tak.
Chodź, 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 chodź tutaj koło mnie.
O co?
Chodź koło mnie tu.
Idę koło ciebie tu, a tu.
Tu chodź, tu.
No na pół, na pół, ładuj, ładuj. Tu jest część i z drugiej strony część. Co tam, Wojtuś?
Szykuję tam.
No i kiedyś właśnie tak będzie wyglądał wieczór. <laughs> Czyli przynoszenie drewna na opał. Planujemy mieć tutaj kozę. Właśnie w tym dokładnym miejscu. Więc drewno mamy swoje w dużej mierze, nie Wojtuś? Jest Wojtuś. Więc drewno mamy w dużej mierze swoje, więc kiedyś będziemy też tak przynosić. Bo nagrywam się. Nie gadam sama do siebie, aż tak źle nie jest. Ciemno się już zrobiło, nie?
Pogoda się zachmurzyła strasznie. Przyniosłem nasz lampion.
Nasz lampion. Sądzisz, że coś nam da?
Ostatnio jak się świeciłem, to...
Tak? O, oświecenie. Drewno przygotowane na opał, żeby nam tutaj wszystko schło. Tu nam świeci Jupiter. Taki już porządny, tylko on jest na agregat, więc trochę ciągnie paliwa. A paliwo wiadomo, ale od razu jaśniej w całym pomieszczeniu. Fajny taki ciepły kolor, podoba mi się. Ciepły, e, ciepła barwa oświetlenia. No, tak więc to zrobione. Tutaj już jest ciemno, więc nie zobaczycie, ale tutaj musimy jeszcze wapna dosypać. Piach jest, wszystko jest gotowe. Uff.
Jak w piosence jest już ciemno, więc zbieramy się, jest osiemnasta piętnaście. Więc zbieramy się. Wszystko, co miało być zrobione na Ruderce, to jest zrobione. Można jechać, się umyć i do domku. O. Drodzy subskrybenci, życzymy Wam dużo zdrówka, pomyślności, wszelkiej radości, rodzinnej atmosfery i czego jeszcze, Wojciech?
Tanich materiałów budowlanych.
<laughs> I dobrych fachur, tak? I czego jeszcze? Czegoś jeszcze? Smacznego jajeczka
Smacznego jajeczka, mokrego dyngusa.
i ładnej pogody. Dużo słoneczka jeszcze Wam życzymy, bo nam by też się przydało, tak?
Trzeba się opalić.
Tak. Tak więc pozdrawiamy Was serdecznie. Pa!